Staś i Zosia w szkole. Witajcie, uczniowie! Już za chwilę usłyszycie nowe przygody Zosi i Stasia, którzy poznają świat, a pomagają im w tym oczywiście dzieci. Falsyfikat.
Cześć, Stasiu! Już wróciłam.
Udana wycieczka?
Aha, zaraz ci opowiem, jak było, tylko się napiję wody.
No mów, jakie są te góry świętokrzyskie? Wysokie? Bardzo?
Nie, nie są wysokie, ale bardzo stare. Pan przewodnik mówił, że to najstarsze polskie góry.
A co tam robiliście?
Trochę wędrowaliśmy po górskich szlakach, byliśmy na szczycie góry, która nazywa się Góra Trzech Krzyży. Widzieliśmy pomnik przyrody, który nazywa się Dąb Bartek.
Drzewo nazywa się jak człowiek? A dziwne.
Ten dąb jest bardzo, bardzo stary i już ledwo stoi. Musi być podparty takimi wysokimi podporami.
Oj, ciekawe, czy zdążę go zobaczyć.
Może zdążysz. Powiedz o tym rodzicom. Nie mam jeszcze planów na wakacje.
Aha, zapytam. A co tam jeszcze można zobaczyć?
Byliśmy w takim skansenie, w którym sami robiliśmy cegły i uczyliśmy się o ziołach i tam było można zobaczyć, jak dawno temu ludzie mieszkali w takich chałupkach z gliny. A najfajniej to było na koniec, jak myliśmy ręce w takim zimnym strumieniu.
Super! Też chciałbym tam być. Oj.
Ale jeszcze coś ci opowiem. Słuchaj, później byliśmy w Kielcach.
No i?
I tam zdarzyła się dziwna rzecz. Zjedliśmy obiad w takiej małej restauracji i pani czekała w kolejce, żeby zapłacić. Długo czekała.
Oj, Zosiu, a co w tym nadzwyczajnego? Ja wczoraj byłem z mamą w aptece i też długo musieliśmy tam stać i uwierz mi, nie było w tym nic nadzwyczajnego, nuda i nic więcej.
Stasiu, jak pozwolisz mi dokończyć, to przekonasz się, że ta historia była delikatnie sensacyjna, ponieważ przed naszą wychowawczynią stał tylko jeden pan.
Wow! Co za historia! Czy ten człowiek chciał płacić kartą, ale nie działało to urządzenie, do którego się ją wkłada?
Chodzi ci o terminal płatniczy?
Mhm.
Chyba działał. Zresztą nie wiem i to nie jest ważne, bo Stasiu, ten pan, tak nam potem opowiadała nauczycielka, podał kasjerce 200 złotych, a ona sprawdziła banknot i stwierdziła, że jest fałszywy.
No żartujesz.
No co ty?
I co się później stało?
Oj, działo się działo. Klient się zdenerwował, pani w kasie też była niespokojna, koniec końców została wezwana policja.
Przyjechali na sygnale?
Nie, nie na sygnale, ale szybko. Ja już nic więcej nie widziałam, ale potem rozmawialiśmy w autokarze, skąd ten pan mógł wziąć fałszywy banknot. A pomysły mieliśmy niestworzone, posłuchaj.
No, niektórzy sami na przykład robią takie pieniądze specjalnie i jak na przykład w sklepie albo gdzieś płacą za coś, to dają te fałszywe pieniądze, żeby nie płacić prawdziwymi.
Z laboratorium? Spadają z nieba albo kosmici je przywożą.
Ja, ale historie!
Udowodniliśmy, że mamy bujną fantazję, ale prawda okazała się śmiesznie prosta.
Ale skąd wiesz, jak to się wszystko zakończyło?
Wiem, bo było następnego dnia napisane w gazecie, którą kupiła nasza pani.
No i?
Jak przyjechała policja, to pan wyjaśnił, że pieniądze wziął z bankomatu i miał na to potwierdzenie. Ale najzabawniejsze jest, że się okazało, że ten banknot był jak najbardziej dobry, tylko trochę inaczej wyglądał.
Ale dlaczego?
Ponieważ zmieniły się jego zabezpieczenia.
Zosiu, to pieniądze mają alarm?
Jaki alarm! Braciszku, czy widziałeś kiedyś pieniądze z włączonymi syrenami alarmowymi?
No nie, ale powiedziałaś o tych zabezpieczeniach, więc pomyślałem...
Coś nie tak pomyślałeś, ale nie martw się. Zaraz zapytamy dzieci, jak wyglądają zabezpieczenia pieniędzy. Dzieci, słyszycie nas?
Słyszymy!
Powiedzcie Stasiowi, jak wyglądają zabezpieczenia pieniędzy.
Znaki wodne, że one muszą mieć napis Narodowy Bank Polski.
Każdy nominał ma daną jakąś postać na sobie.
Jak się pod światło weźmie któryś z banknotów, na każdym będzie coś innego.
I pasek zabezpieczający.
Znak wodny.
Wypukłe elementy banknotu.
Widzisz? Pieniądze mają swój specjalny system zabezpieczeń, inny niż mieszkania czy samochody.
Ale jak to wszystko zapamiętać?
Dzieci, czy znacie zasady sprawdzania, czy banknot nie jest fałszywy?
Sprawdzamy, czy te wszystkie wymienione rzeczy są na banknocie lub monecie.
Czasami są takie specjalne urządzenia do sprawdzania, czy ten banknot jest fałszywy, czy nie.
Można też sprawdzić pod ultrafioletem.
Można też sprawdzać je pod światło.
Albo dotknąć tych wypukłych elementów.
Zosiu, poczekaj chwilkę. Sprawdzimy mój banknot ze skarbonki. Widzę znak wodny, pasek zabezpieczający, dotykam wypukłych części banknotu i słyszę dźwięk inny niż zwykłej kartki papieru.
Mhm. Tak? Brawo, Stasiu! Nauczyłeś się, jak odróżniać prawdziwy banknot od fałszywego. Poczekaj chwilkę. Ogłoszę to bardziej oficjalnie. Panie Stanisławie, <laughs> egzamin z zabezpieczeń polskich banknotów zdał pan na ocenę bardzo dobrą.
Dziękuję pani profesor Zofio. <laughs>
Czas na piosenkę.
Jesteś gotowy, Stasiu?
O, jestem, jestem. Tylko muszę się jeszcze tak, wiesz, przygotować, przygotować i zaraz naprawdę już zacznę śpiewać. A to jest piękna piosenka, posłuchaj. Kiedy mały człowiek ma wielkie marzenia, wielki mały człowiek świat chce wokół zmieniać.
To co? Aha.
Czyta, podróżuje palcem po swej mapie, pracuje z zapałem. I ja tak potrafię.
<laughs> Jasne.
A oczywiście, że tak. A ty? Zostań tym, kim pragniesz.
Taki mam właśnie plan.
To zaraz potem sięgnij po marzenia.
Aha.
Wtedy twoja praca świat na lepszy zmienia.
Fantastycznie, Stasiu.
Jejku, ale jestem z siebie dumny, naprawdę całkiem nieźle mi poszło. A to dopiero pierwsza zwrotka, posłuchaj drugiej.
Czekam.
Jak będę dorosły, wysoki jak drzewo i oczy otworzę, popatrzę na niebo, powrócą wspomnienia z dziecinnych mych lat.
To co?
Spełniłeś marzenia? Zapyta mnie wiatr. Powiem mu, że tak, oczywiście, że tak. Zostań tym, kim pragniesz.
Zostanę chyba
Sięgnij po marzenia.
lekarzem.
I zobaczysz, że wtedy twoja praca
Co z tą pracą?
świat na lepszy zmienia.
Aha, no tak.
I zostań tym, kim pragniesz. Sięgnij po marzenia. Wtedy twoja praca świat na lepszy zmienia.
Słuchowisko zrealizowane w ramach projektu Staś i Zosia w szkole. Innowacyjny program nauczania edukacji wczesnoszkolnej metodą projektu współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.